Kolejny tydzień za nami, kolejny tydzień przed nami. Tuż po dwunastej zaczynamy kolejny odcinek z serii Newsflash. Newsflash, czyli dziesięciominutowe wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Cześć, z tej strony Mike, witam Was w nowym tygodniu i zaczynamy wiadomości. Już ja sobie tutaj przełączam wszystko. Na początku informacja od Kangi. Pojawił się Kanga Local w Częstochowie, podany jest numer telefonu. No i generalnie, jeżeli chcecie do stu kilometrów od Częstochowy wymieniać, to możecie się skontaktować. Przechodząc dalej, a tutaj słuchajcie, N F T od giełdy Bitget, nowego mojego partnera kanału, czyli jak zresztą na początku widzieliście, materiał sponsorowany. Mam trzech partnerów kanału, e, także zobaczcie tutaj konkurs dla traderów, tak aby dołączyć do Hero Trader. Mm, możecie głosować oczywiście na te nagrody, no i możecie dostać limitowanego N F T-ka. E, tutaj z kolei informacja ode mnie. Nie wiem, czy pamiętacie, to takie te magiczne venture capital, Wall Street i tak dalej. Venture Capital dołączało, inwestowało w projekty DeFi, N F T, Metaverse, ach, och, co to tam nie było. Musicie jednak pamiętać o tym, że DeFi, fu, DeFi, <laughs> V, V C-ki są po to, V C są po to, żeby zarabiać kasę. Oni nie zawahają się ani chwili, żeby zrzucić wam torby na głowę, więc realizujcie zyski. Oni teraz krzyczą, że V C wchodzą w A I, w machine learning i w ogóle ach, och, deep learning, tego typu rzeczy. Większość tego typu projektów skończy się tak samo minus dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Pamiętajcie, taka je pump, tam będzie dump. Uważajcie na to bardzo. Realizujcie zyski, żebyście to wy zrzucili na głowę V C-kom. E, sprawdzajcie tokenomię, bo bardzo często V C-ki wchodzą w fazie seedowej, e, i później mają przewagę nad wami od razu na początku. A z kolei F T X zamierza odzyskać darowizny przekazane przez Sama bankruta Froda. Gość rozdawał kasę i teraz nowe szefostwo F T X-a chce odzyskać kasę. A co z samym bankrutem, to już inna sprawa. Słuchajcie, mm, rząd Hongkongu chce wypuścić stokenizowane zielone obligacje dla inwestorów instytucjonalnych. Sekretarz finansowy Chen Maobo powiedział w przemowie, że inwestorzy, y, instytucjonalni będą w stanie zapisywać się właśnie na te stokenizowane zielone obligacje. Dodatkowo Hongkong pracuje nad lic-, systemem licencji dla giełd krypto. Hongkong, jako już w tej chwili te prowincja chińska, tak, e, tutaj wygląda na to, że krypto jednak działa. A z kolei, słuchajcie, F T X wydał czterdzieści milionów dolarów na jedzenie, podróże i hotele w przeciągu dziewięciu miesięcy. dziewięć miesięcy i czterdzieści baniek rozwalone. E, tak mówią nam dokumenty sądowe. Także Generalnie kasa płynęła szerokim strumieniem, bankrut rozpierdzielał kasę na lewo i prawo, czterdzieści baniek od stycznia do września, zanim oczywiście zostało w listopadzie złożone, złożone bankructwo. No i cóż, zobaczcie, ponad piętnaście milionów dolarów na luksusowe hotele i różnego rodzaju zakwaterowania. pięć i osiem dziesiątych miliona dolarów tylko w jednym The Albany Hotel. Nawet nie będę komentował. Watcher Guru donosi, że e, rząd, e, amerykańskie organa ścigania uruchamiają dochodzenie sprawdzające Digital Currency Group. Jest to firma, która stoi za CoinDeskiem, za Grayscalem, a także za Genesis. A z kolei Mastercard, o tym też mówiłem, uruchamiają akcelerator dla branży muzycznej, oczywiście na blockchainie Polygon. Z kolei bankructwo Wire i zobaczcie, znaczy bankructwo, nawet nie bankructwo, e, także e, wprowadzają oni, ponieważ zamykają działalność, wprowadzają limity do dziewięćdziesięciu, do dziewięćdziesięciu procent kwoty wypłaty. Także wprowadzili oni dzienne wypłaty. Oczywiście chodzi o to, żeby chronić społeczność. No tak chronią społeczność, że kasy własnej odzyskać nie możecie. Jeżeli ktoś tam miał kasę, no to nie wygląda to ciekawie. A firma Ferrari zrywa współpracę z firmą Velas. Partnerstwo Ferrari z Velas miało na, części, na, na celu zwiększenie zaangażowania fanów wyścigów poprzez N F T i inne wspólne inicjatywy, ale jednak Ferrari zdecydowało się zerwać współpracę, która była warta trzydzieści milionów dolarów rocznie. A z kolei Mercedes kończy współpracę z F T X-em. Generalnie, słuchajcie, jest całe zamieszanie wokół Binance'a i prania brudnych pieniędzy na Binance'ie. Dochodzeniówka tam się tym wszystkim zajmuje, donosi o tym Washington Post. Oczywiście na razie żadna firma nie została oskarżona, ale bardzo mocno tam regulatorzy działają federalnie oczywiście. Mówią o relacjach pomiędzy Binance'em i amerykańskimi funduszami hedgingowymi. Jest to szersza inwestygacja, chciałem powiedzieć, szersze dochodzenie, które w tle jest oczywiście pranie brudnych pieniędzy, tak tam donosi Washington Post. Sprawę prowadzi biuro prokuratora zachodniego dystryktu, dystryktu stanu Waszyngton w Seattle. Zobaczymy, co z tego wszystkiego. Teraz nagle się obudzili, jak F T X się wywalił. A tutaj też była taka fajna informacja, to tak przy okazji wrzucę. Ja to wczoraj na, na live'ie pokazywałem, ale to Mastermind publikował. Już Wam to pokazuję. Na temat tych właśnie, na temat informacji, czekajcie, gdzie on to publikował. Wczoraj mi się to rzuciło, Master tu dużo publikuje. Tygodniówki. Gdzie to było o tej piramidzie? Piramidzie Madoffa. Kurczę, nie, nie mogę tego znaleźć teraz, ale generalnie piramida Madoffa, nie wiem, czy to znajdę, czy to Master gdzieś tu wrzucał.
E, piramida e, Madoffa była kontrolowana, dobra, nie znajdę w tej chwili. E, piramida Madoffa była e, kontrolowana kilkukrotnie. Przechodząc sobie dalej, e, wolumen obrotu Bitcoina odnotował w grudniu spory spadek także. Jeśli chodzi o rynek kontraktów terminowych, spadek był lawinowy, ludzie nie chcieli grać. Oczywiście upadek F T X-a mocno w to, mocno w to uderzył. To zresztą widać po, jeżeli wejdziemy sobie na, <clears throat> na jak ta strona się nazywa, niech ja tylko, likwidację Bitcoina. Chodziło mi o to, jeżeli wejdziemy sobie na likwidację Bitcoina, to widzicie, że w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin sto dziewięćdziesiąt sześć milionów dolarów. E, tu macie, zobaczcie te statystyki, likwidacje shortów były, a zobaczcie, co tu się działo. <clears throat> Także jeżeli sobie spojrzymy, no to oczywiście, e, to oczywiście całkowite likwidacje, bardzo duże. E, teraz nic się praktycznie nie dzieje. A teraz, jeśli chodzi o giełdę huobi, to tempo wypłat z huobi, e, z-, zmalało, a z kolei tu, tu słuchajcie, U S D D gdzieś tam dalej się zsuwa. Zaraz zobaczymy, jak wygląda U S D D. E, U S D D, jak tam D P E G wygląda? Przecież miał być to stablecoin zabezpieczony zero dziewięćdziesiąt siedem, więc jeszcze niby tragedii nie ma. No ale powiedzmy dawno pega nie było, tu nawet zjazd był do zero dziewięćdziesiąt siedem, to czyli nie ma jeszcze takiej jakiejś tragedii. Zobaczmy jeszcze kapitalizację tego, tego tematu. Jeśli chodzi o kapitalizację, no to tutaj też widać, że zasadniczo jest stabilnie. Także dramatu jakiegoś nie ma, co nie zmienia faktu, że ja w U S D D kasy bym nie trzymał. Także niżej się zsunął. Justin Sun zdeponował sto milionów dolarów na giełdzie huobi, żeby pokazać, że jest pewien, że tam wszystko będzie w porządku. Troszeczkę zwolniło tempo wypłat, kto miał wypłacić, to wypłacił. Wypłacili oni sześćdziesiąt i dziewięć dziesiątych miliona dolarów w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin w piątek. Dodatkowo dwadzieścia procent, o czym już mówiłem, zwolnień w zespole. A w piątek zapraszam na Kryptostok trzydzieści osiem. Będziemy mieli dwóch prelegentów. Jednym prelegentem będzie reprezentant N F T Polska. Zaraz Wam powiem dokładnie kto. Będzie to Michał Węgiel, czyli M C Car-, M-Carbon. Jest to członek zarządu N F T Polska. Opowie nam oczywiście, opowie nam o N F T-kach, a dodatkowo, a dodatkowo projektach i budowaniu społeczności, a Szymon Jankowski opowie nam o sztucznej inteligencji. No i jeszcze na końcu mam chwilę czasu, to spojrzymy sobie na rynek. Zobaczmy, jak wygląda rynek, zobaczmy, jak wygląda wachlarz Satoszowa. Proszę bardzo. Czy ktoś jeszcze ma jakieś wątpliwości? To, że do mnie już Sztokholm Akademia dzwoni w dziedzinie ekonomii, to jest inna sprawa. Proszę bardzo, poprzedni wachlarz Satoszowa. Czy ktoś ma jakieś wątpliwości? Wczoraj o tu rysowałem, tu rysowałem. <laughs> Oczywiście trzeba to traktować wszystko z przymrużeniem oka. Zobaczmy, jak wygląda Bitcoin na dniówkach.
Podbicie jest. No ale zanim jeszcze odwołamy bessę, to musimy tutaj, a tak naprawdę tu powinniśmy wrócić. I wtedy moglibyśmy powiedzieć, dobra, chociaż tu zaraz analityki wyrysują trendy, wsparcie, rozporki, podporki, inne różne rzeczy. Dominacja Bitcoina zaczyna spadać, alty strzeliły. No i oczywiście widać, że wszystko rośnie z Bitcoinem. Nawet pewnie świnia urosła. Nie, no świnia, a chociaż też urosła. Zobaczcie, jakie piki. O tym też mówiłem, że można czasami na takich pikach, to jest akurat na Binance, czasami na takich pikach można wyciągnąć jakiegoś żbika. E, euro-dolar. Tutaj akurat e, euro zyskuje do dolara. Złotówka z kolei umacnia się troszeczkę do dolara, ale do euro traci i do funta też traci. E, a Dixie, Dixie nam się osuwa i zatem go złoto do góry, srebro do góry. Zobaczcie, złoto odrobiło te dołki, wróciło do poziomów z czerwca dwudziestego drugiego roku, ale do tych szczytów gdzieś tutaj z marca to jeszcze nam brakuje. Srebro, miedź. E, mam jeszcze ten e, gaz ziemny, proszę bardzo. Ale w Polsce oczywiście to trzeba będzie ze piętnaście lat zaczekać, zanim ceny gazu spadną, nie? No bo to, to niedobra o tym mówić, że ceny spadają na kontraktach, nie? No nie, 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 no dobra. Nasdaq tutaj zasadniczo od kilku dni idzie bokiem, tak trochę w górę, trochę w dół. To by było na tyle, jeśli chodzi o wiadomości. Niech uśmiech na waszych twarzach zagości, bo inaczej rynek wam porachuje kości. E, cóż mogę powiedzieć? Dzisiaj miałem jeszcze jechać w plenerze, ale nie wyrobię się. Na wieczór może wrzucę wam jakiś filmik, jeżeli mi się uda zrobić. Trochę mam tutaj różnych spraw. Eee, dzisiaj wieczorem to mam koszykówkę. Jutro jadę nagrywać do Warszawy, jadę nagrywać Nam Zależy. Także będę na, na, u Nam Zależy u Wojtka. Eee, I co jeszcze? W środę retrogranie. I tyle. Nie zawracam głowy. Podobała się łapa w górę. Jak wam idzie na rynku, dajcie znać w komentarzach. Cześć!